Horoskop na luty dla Panny. Walczcie, panny, z zazdrością. Zazdrość nie buduje, tylko może zrujnować nawet najlepszy związek. W tym miesiącu warto pomyśleć też o sprawach domowych, domu, mieszkania. Jeśli planujecie tutaj zakup, remont, coś poważnego związanego z domem, to spieszcie się, żeby szybciutko pozałatwiać sprawy z tym związane w lutym, bo jest wyjątkowa na to możliwość. W pracy spokój, ja bym nawet powiedziała, że marazm. Sprawy uczuciowe też jakby w zatrzymaniu obecnie.